Witam wszystkich ponownie w naszej przygodzie z Dark Souls. Jak widzicie, jestem przed mgłą, bo jak w poprzednim odcinku wspominałem, w tym też będzie boss. I tylko chciałem pokazać, że tutaj można przyzwać naszego ziomka Solaira. Jak widzicie, to on. Ja oczywiście nie będę tego robić, bo ja chcę pokonać każdego bossa sam. Tylko pokazuję, że on do przyzwania, już nie przedłużając, ja tu jestem przygotowany. Rozpaliłem sobie ognisko do 20 susów. Wchodzimy w mgłę i patrzcie, cóż to będzie za boss. A właściwie kolejne dziwadło, bym powiedział. Tak jak nieustanne wyładowanie było dziwne, tak ten boss też nie jest jakiś, bym powiedział, wyglądem normalny. Pad mi znowu drży, czy wibruje. Tak. To jest nasz boss. Jego polska nazwa to Demon Stonoga. Jak widzicie, ten boss ma nogi w ogóle jako stonoga. No i co? No i ja pierwsza spróbuję się z nim tu zmierzyć, bo to jest takie opcjonalne miejsce, powiedzmy. On tu przylezie za chwilę. O kurde, ale mi... Ła! Boże, co ten obraz mi tak lata? Ojejcie, obraz mi coś lata. Ale mi obraz wiruje, coś mi się z kamerą popsuło chyba. What the fuck? Co się stało? What the fuck? Czekajcie. Czy mi się coś w opcjach spieprzyło? No sami widzicie, czekajcie, no. Czy mi to przeszło na klawiaturę? Nie, to się ja padem. Ustawienia PC. Opcje może? Sterowanie, oś Y. Automatyczna kamera. Nie no, nadal się kręcę. What the fuck?
To co mi się popsuło? A wyjdę z gry i wejdę. Nigdy nie miałem czegoś takiego, szczerze mówiąc, że po prostu nagle obraz zaczął mi się obracać, ale przecież jak... Ale cały czas się obraca. Nie mogę nic zrobić. Nie chcę tego. Wiecie, ja chcę opcję. Odwrócone? Może powinno być odwrócone, nie wiem. Nie no, mi to totalnie kamera zgłupiała. A ustawienia domyślne. Nie wiem, czy mi się analog popsuł? O kurde. Nie no. Ja mam tak jakby... Okej, czekajcie, czemu mi... Szybkość kamery? Wibracje, widok krwi, napisy. Może to jest HUD? Opcje. Normalne. A może to jest automatyczne mierzanie? Spróbujmy jedno z tych. No ja. Jeszcze zginę zaraz. Super. Naprawdę nie wiem, co tu się stało. To tak jakbym prawym analogiem, bo jak go przyciskam, tak widzicie, ona się zatrzymuje, ale... Dobra, wiecie co? Ja skończę na razie nagrywać i zobaczę, co to za problem.